No, dobra.
Co jest?
Ojo, puszczamy granat.
<laughs> Czekaj, tylko namierzę.
Uwaga.
Bliżej może czy nie?
TBS-iki, uwaga. Jak widać, poprawiliśmy dym. Jest o wiele lepszy, gęstszy. Daje o wiele lepsze efekty i się coraz dłużej pali.
Ekstra.
Robimy postępy.
<laughs>
Jednym słowem po prostu jest zajebiście.
O, to jest dobre, fuj, nie?
Pirotechnika 2008, Szymon Panek, Krzysztof Lorenz. Doświadczenie na chemię. I cały czas się pali. Bez przerwy.
Jo, to dyma. Wszyscy się zbierają poza.
Pazie jebany. Bawimy się.
<laughs>
No granat.
Patrz, znów kurwa przebiło, widzisz? Nie?
A zajebiście się dymi, ne?
O, patrz to.
O, ale długo, ne, kocioł, fuj.
Jo, jak węgiel.
Patrz to, patrz to. <laughs> Ło, to trzeba zgasić.
To jak.
Trzeba zgasić, bo to się... Ło, ale dymowa, fuj, no.
Kurwa, ale coś tam idzie.
O, bez ne. Ja, ile to się jeszcze będzie dymiło?
Jo.
Ej, no bez jaj, ne.
Pa, jak tu jeszcze do połowy musi zejść. Tak, jak to zrobisz jak węgiel. No go z węgla, jak zobaczysz.
Węgiel? Węgiel? No, węgiel taki drewniany.
Ej, tak. Zrób tak.
Co to jest? Drewno.
To jeszcze pali się jeszcze.
Pali się w chuj, ne? Dobra, weź to ugaś, chuj z tym.
To jest drewno. Tam jest drewno. No to jest drewno.
Dobra, zwijamy, bo już się zgasiło.